Jedzenie może być małe, średnie lub duże. Które z nich wybiorą dziś nasi bohaterowie? Dowiemy się tego w nowym BooBoom Challenge, który będzie niesamowicie smaczny i szalenie zabawny. Ruszamy! Wow, to kola! Jaka malutka buteleczka. Oj, chyba coś jest ze mną nie tak. Emma jest taka dziwna. O, kola! Zwykły napój bez skutków ubocznych. Cześć dziewczyny! Ja też chcę kolę! To właśnie mój rozmiar. Co się dzieje z moją głową? Zrobiłam się mała. A ja z kolei rosnę. Ciekawe, co się ze mną stanie. Emma gdzieś przepadła. Pociągnę to jeszcze raz. Muszę chyba dogonić pozostałych. Jedziemy! Sara, przeniosłaś nas do challenge'u. Nadchodzą smakołyki, ale najpierw trzymajcie to. Ja mam małą porcję. Ja dużą. A ja średnią. Co będziemy jeść? O nie, ostre papryczki. Nie chcę dużej porcji. Współczuję. Nie wiem, czy sobie z małą poradzę.
Okay.
Niech to się szybko skończy. Jest tak gorąco. Uff, minęło. Czy teraz nasza kolej? Ja pierwsza. Myślę, że uszło mi to na sucho. Jest dobrze. Więc zostałem tylko ja. Zaczynam. A, zaraz spłonę! Wezwijcie straż pożarną. Już biegnę. Trzymaj. Musisz wypić trochę mleka i ci przejdzie. Znowu mam dużą porcję. Sara i ja nie mamy nic przeciwko. Przy okazji nadchodzi jedzenie. Otwieram pierwsza. Pączek! Dobra, cofam swoje słowa. Też potrzebuję dużej porcji. Ale jej nie ma. A mnie się wszystko podoba, dlatego z przyjemnością zjem to, co jest na talerzu. Trzeba coś zrobić. O, mam pomysł. Postaram się nadmuchać mojego pączka. To działa. Kontynuuję. Przestań, zaraz pęknie. Spójrzcie, jaki jest ogromny.
A w środku coś się świeci. Zaraz to sprawdzę. Tomas, wracaj! Spokojnie, znalazłem tam garść pączków. Jak fajnie! I jeszcze! I jeszcze więcej! Jak dużo! Nie mam już wolnej ręki, żeby je łapać. Świetny połów! Tym razem to ja rozdaję karty. Wow, mam dużą porcję! Chyba specjalnie sfałszowałaś wyniki. To już nie ma znaczenia. Liczy się to, że dostałam ogromnego burgera.
Come on!
Jak fajnie! Aż mi ślinka cieknie. Przepraszam, Tomas, ale on jest tylko mój.
Oh, baby.
Co tak siedzisz?
Okay.
Sprawdźmy nasze talerze. Ja też mam całkiem niezłego burgera i chętnie go zjem.
Okay.
Super, myślę, że mnie też się poszczęści z burgerem. Tylko muszę sama go zrobić. Masz chyba zestaw, zrób to sam. Spróbuję, ale potrzebuję szkła powiększającego. Mam pomysł. Przydadzą mi się miniaturowe szczypce. Dodamy po trochu wszystkiego. Uff, gotowanie jest takie trudne. No dobra, mamy pierwszego burgera. Możemy próbować. Patrzcie, jaki pyszny. Mmm, taki dobry. Szkoda, że tak mało. Ale nie chce mi się już gotować.
Oh, man!
Zobaczmy, kto co dostał.
Hey!
Nie wolno podglądać. Sama rozdam. To dla ciebie. A to dla ciebie. A to dla mnie. Mam nadzieję, że nic nie zmajstrowałaś.
Hmm.
Choć trudno mi w to uwierzyć. Daj spokój, jesteś taki podejrzliwy. Bo zawsze dostaję małe porcje. A teraz nawet nie wiem, co dostałem. Myślę, że to pestka od arbuza. A my z Sarą mamy same arbuzy.
Hey! Oh, man!
Świetnie. I jak mam się tym najeść? Dobra, spróbuję.
No to na pewno nie jest tak pyszne jak soczysty arbuz. Ja też chcę spróbować, ale nie mogę ugryźć. No to uważaj! Mój arbuz zaraz spadnie. Co ty zrobiłeś?
Uh-oh!
To nie było specjalnie, Emma.
Oh, forget it.
Tym razem ja mam dużą porcję, a Emma ma małą, więc ona zaczyna.
Okay.
Dobra. Wykałaczki i ziarenko ryżu. Co to jest? To jakiś dziwny poczęstunek. Hmm, a może to jest naprawdę dobre? Muszę sprawdzić.
Okay.
To tylko zwykły ryż, nic niezwykłego. Przestań się śmiać, Tomas, teraz ty.
Okay.
To rolka! Zaraz się nią zajmę. Mmm, wygląda super. Nie mogę w to uwierzyć. Jaka ogromna rolka! Potrzebuję do niej całej miski sosu sojowego i dużych pałeczek. Nie udało mi się złapać. Spróbuję rękami.
Come on!
Dalej, Sara, dasz radę. Prawie się udało. O nie, nie mogę tego utrzymać.
Uh-oh!
Oblałaś nas od stóp do głów. Przepraszam, rolka okazała się bardzo ciężka.
Hey!
Ej, nie jedz tego sama. Musisz się z nami podzielić. Niby dlaczego? Ona jest moja. Tym razem mnie nie oszukacie. Sam rozdam karty. Średnia porcja? Duża porcja? A ja mam małą. Nadal nie wyszło tak, jak chciałem. Co będziemy jeść? Fuj, to ryba! Tak strasznie śmierdzi. A ja myślę, że to całkiem przyjemny zapach. Masz dziwny gust, Emma. Mnie już jest niedobrze. Ty biedaku. Wiem, co masz na myśli. Ja też muszę się szybko pozbyć tej ryby. Brr, to jest obrzydliwe. Nie mogę.
Okay.
Dramatyzujecie. Ryba jest pyszna. Fu, jak ona to robi? Z przyjemnością.
Oh!
Nie spodziewałem się tego po tobie, Emma. Dajcie spokój, po prostu cieszcie się moim oddechem. Słabe uszy. Zaraz zaczynamy. Voila! I oto karty. Mówiłem wam. Znowu mam małą porcję. A ja mam średnią. Nieźle. Otwórzmy razem. Jaki pachnący rogalik. Co to za okruchy? Na pewno się tym nie najem. A ja dostałem dużego, smacznego rogalika. Hmm, czegoś tu brakuje. Czekoladowy krem. Tego mi trzeba. Tak jest o wiele lepiej. Tomas, mogę się poczęstować?
Okay.
O, rogalik i czekolada to boskie połączenie. Myślę, że wiem, jak jeszcze coś przekąsić. Wyłowię mojego rogalika, a razem z nim będę musiała nabrać bardzo dużo kremu czekoladowego. Mmm, pyszne i pożywne.
Uh-oh!
Sara, ochlapujesz mnie! Kurczę, muszę się przebrać.
Hey! Oh, come on!
Proponuję zrobić Tomasowi niespodziankę podczas jego nieobecności. To świetny pomysł. Weźmiemy więcej kremu czekoladowego i wylejemy na jego krzesło. Dobra robota, Sara. Jestem. O, mój rogalik. Muszę go szybko zjeść. Tylko że mam jakieś dziwne wrażenie. Co to jest? Zrobiłyście to specjalnie!
Come on!
Teraz już na pewno wiesz, że duża porcja jest znacznie lepsza od średniej, a średnia od małej. No albo odwrotnie. Jedno jest pewne. BooBoom Challenge są niesamowite. Zgadzasz się? Więc polub i zasubskrybuj nasz kanał.